Cześć! W związku z Waszym dużym zainteresowaniem tematem renowacji e, oraz licznymi zapytaniami o tym, jak wygląda to od podszewki, chcielibyśmy przedstawić Wam ten proces na przykładzie sto dziewięćdziesiąt S L A, a przy okazji zaprezentować inne samochody, które są w tej chwili w trakcie pracy. W związku z tym, że budujemy samochody od podstaw, potrafimy także naprawić każdy ich najdrobniejszy element. Jesteśmy pod tym względem unikatowi w skali Polski i będziemy chcieli te wszystkie interesujące treści przekazywać Wam krok po kroku, zarówno w małych partiach związanych z poszczególnymi etapami prac, jak i na przykładzie odbudowy całego samochodu i pełnej jego renowacji. Nie jest to oczywiste, ale opieram się w tej chwili o sto dziewięćdziesiąt S L A. W dodatku samochód jest odwrócony do góry nogami. Przygotowujemy się do, sam-, do osadzenia samochodu na ramie naprawczej. Będziemy odbudowali jego podwozie, a kolejnym etapem będzie odbudowa poszyć zewnętrznych i stworzenie z powrotem z tego, co widzimy w tej chwili, pięknego auta o pięknych kształtach z lat pięćdziesiątych.